Cześć, z tej strony Kebo one, a w dzisiejszym odcinku razem z Rudym
Siema.
nagramy jeden v jeden, ale będę miał jeden H P. E, ile masz godzin w C S A?
Nie wiem. Mało.
No, on jest... No, nie wiem, on ma ile? Około piętnastu, dwudziestu godzin?
No coś koło tego pewno.
No, dlatego ja będę miał jeden H P i wystarczy, że raz mnie trafisz. Tak jak teraz.
To nie było fajne.
<laughs> Dobra.
To ja cię, to ja cię miałem trafić.
No to yy, rozpoczynamy od nowa. No i good luck, have fun.
Thanks you.
Widzowie, widzicie, co ja kupiłem? Tak, widzowie, ja to kupiłem.
Mm.
Widzowie, ja to kupiłem. To jeszcze tylko szybko no, nagrywa się. No i dobra. Możemy zaczynać.
Lec.
Nie włączam jakby coś, widzę auto bunny hopa, bo nawet no, on nie umie bunny hopać normalnie. I w ogóle z auto bunny hopem też by sobie rady nie dał, bo nie, jak się to robi.
Y, S, I, D i W.
Naprawdę.
Ale się przestraszyłem. Ja myślałem, że ty na mnie już wychylasz. Ja pierdzielę, jak się wystraszyłem.
Jezu.
No nie potrafię... Ja pierdzielę.
osiemdziesiąt cztery.
Tak wiem, ja to tak zwaliłem teraz. Nie, nie widziałem cię. Ja nienawidzę tych twoich granatów.
Dobra. O, emeczka! Nie, wiem.
Kurde, jak mnie przestraszyłeś. Pełen rush. Nawet nie wiem, gdzie jesteś. Właśnie, gdzie ty... Czekaj. Czekaj.
No czemu ja cię... Nie. Czemu ja cię w ogóle chciałem zraszować?
Nie, no nie widzę tej bomby w, tej, w tym smoku.
Przecież <laughs> już ją defowałeś raz. <laughs> Nie zdążysz, zdążysz.
Nie zdążę, bo nie mam defa.
<laughs> Przecież ty ją defowałeś już.
Ja... No i puściłem przez przypadek.
To ci trafiłem wcześniej.
Miałeś skauta?
Chciałem to przeskanować. Wytłumaczysz mi, skąd ty strzelasz? Skąd?
<laughs> Zobaczysz na odcinku.
No nie, no bez jaj. Znowu. Ej! Jestem jednak idiotą.
Serio? Ty byłeś już koło mnie.
Ja byłem...
Ty byłeś na tym A.
Dobra, nawet, nawet tam... Tak, wiem, nie usłyszałem nawet tej bomby.
Nie. No! Przeleciałem... Przeleciałem pół mapy.
Ale... Sześć rund. Sześć rund to mało.
Nie, ty lepiej to nie rzucaj tych twoich fleszy.
Czyli mam fatalny. <laughs>
Powiem ci szczerze, zawsze jak tu gramy, nawet poza odcinkiem, ani razu nigdy nie rzuciłeś mi dobrego flesza.
Bo ja nie potrafię na tej mapie rzucać fleszy.
Ale ani razu nie trafił mnie ten flash.
Tak, zamiana jest! Wreszcie.
No to widzowie, kupujemy sobie to i to.
Kevlara. A właśnie! Nie musisz Kevlara kupować. Hmm.
Jak jest zamiana rund, to nie wiem, czy mam teraz szansę.
I teraz jest plus dla mnie. E, właśnie. Wiesz co, już sobie przypomniałem.
Hmm.
Miałem dla ciebie nagrywać ekran.
Może.
Dobra, już trudno.
Nie mogę z tobą.
Czemu?
Nie no. Serio.
No nie, nie da się.
Ja pierdzielę. Ej, teraz jak jestem już w terrorystach, to jest o wiele łatwiej na przykład. Co? Skąd? A, dobra.
<sighs>
Ja cię zauważyłem już po śmierci. Sadgę, nie? Dobra, teraz nie zdupiu-, nie zdefiujesz, nie wiesz, gdzie ta bomba jest.
Widzę, że lubisz chodzić na B.
Mm, nie.
No to czemu teraz ciągle chodzisz?
No nie! Kurde. Nie waż się tego.
<laughs>
Ja walę ta twoja gęba. <laughs> Co to jest za skin?
Nie wiem.
<laughs> To tak śmiesznie wygląda. Eee, Dobra.
Ale kurde, czemu ja nie słyszałem, jak ty plantujesz?
Serio?
No tak.
Jeśli ja tak samo miałem, ale to było wtedy, kiedy... Pamiętasz chyba tę rundę? Pewno nie pamiętasz nawet.
A tak.
To było coś takiego, że co poszedłem. Z tą A W P to ja może... O kurde, bo my do szesnastu gramy, nie?
Tak.
A to może się powoli... To nie zaglądnąłem. Znaczy rundę, rundę temu. What ty? Maniek.
Ej, możesz tego nie skanować, proszę?
Szmato.
Dobra, mamy to, widzowie. Ja, aleś flesza dostał, już widziałem, jak tą głowę miałeś tak zasłoniętą. E.
Czekaj. Teraz tajne taktyki.
Tak, ty i twoje tajne taktyki.
O, dobra. No. Ja dobry w tą grę, nie? Tak jestem fatalny, bo przegrywam z tobą na jednym H P. No! Co? Ej, co?
Wyczekane. W- Wiedziałem.
A, nienawidzę.
Ja już tak dłużej teraz poczekałem. Dobra, to dzięki.
Dobra, dawaj rewanż w C S.
<laughs> Ta, rewanż. No to dzięki widzowie za obejrzenie tego odcinka, no i do następnego.
To było niesprawiedliwe, bo on był rozgrzany.
<laughs> Do następnego.